Z kodem TylkoBasket kupisz swoje wymarzone buty 10% taniej na basketmania.pl. Sprawdzaj link w opisie. Ej, siemano, z tej strony tylko Basket i dzisiaj w końcu przyszedł czas na kolejnego customa. Tutaj taki mały disclaimer, ja oczywiście profesjonalistą w tej dziedzinie nie jestem, to jest tylko i wyłącznie moja całkowicie nowa zajawka. Wydaje mi się, że jesteście w stanie to zauważyć, jak z każdym customem staje się coraz lepszy, mam jakieś nowe umiejętności, ja przede wszystkim uczę się na własnych błędach. No i w tym odcinku, uwaga, będziemy kolejny raz customować Jordany, midy, oczywiście jedynki całe białe. Także jeśli chcielibyście więcej takich filmów, no to zasubskrybujcie ten kanał tam na dole. No co, ja zaczynam.
Long time. Barely awake and it is already on your mind. But even if you open up and it's all pretend, and I know you think it's worth every dime you spend, you can take it to the grave, but it doesn't end with you.
Przed chwilą widzieliście proces, w którym odcinałem te wszystkie elementy skóry, rozcinałem te niteczki, które są właśnie tutaj w tej skórze, ta skóra, te płaty skóry są właśnie nią zszyte i pewnie zapytacie dlaczego, więc chyba w tym miejscu powinienem Wam w ogóle wyjaśnić albo przedstawić wizję, jaką miałem na tego customa. A więc tak, robiąc tego customa inspirowałem się dwoma parkami. Pierwszą parką była parka Jordan Retro 1 w kolorystyce First Class, teraz Wam się wyświetla na ekranie, a drugą była jeszcze niewydana kolorystyka Jordanów 1 w kolaboracji z Off-White'em, oczywiście też w kolorze żółtym. Ja tego customa bardzo chciałem zrobić właśnie w kolorystyce żółci i jak teraz możecie sobie zaobserwować, no to zrobiłem kilka projektów przed w ogóle rozpoczęciem malowania. Teraz Wam się wszystkie moje projekty przewijały i na przykład ten, weźmy sobie tego, stwierdziłem, że nie chcę go robić, ponieważ uważam, że jest na nim za dużo żółci, nie wygląda to dobrze. Co prawda w tych off-white'ach, co jeszcze nie wyszły, wygląda to dobrze, ale no w tych midach, na tych midach no nie wyglądałoby to zbyt fajnie, więc stwierdziłem, że zrobię coś bardziej, można to powiedzieć clean, tak się mówi po angielsku, bardziej stonowanego. Zdecydowałem, że zrobię tylko podeszwę żółtą oraz tutaj tą strefę, na której właśnie znajduje się Ta część skóry, gdzie jest logo Wingsów, które właśnie przed chwilą odciąłem. A propos tego procesu muszę Wam powiedzieć, że nie robiłem chyba gorszej rzeczy. Naprawdę, taping przy tym to jest po prostu, to są wakacje. Zapewne istnieje na to jakiś sposób, ja nie oglądałem poradników, jak to robić, na pewno jest jakieś narzędzie, które pomaga. No ja to robiłem nożykiem do tapet oraz obcążkami, oraz jakimiś nożyczkami, oraz jakimś innym nożem. Troszeczkę metoda prób i błędów. Wydaje mi się, że po tym jednym bucie już miałem to obcykane, jak to robić, miałem w tym wprawę, ale i tak nie obyło się bez <laughs> drobnych wypadków, bowiem w pewnych miejscach rozciąłem tym nożykiem do tapet skórę, na przykład właśnie pod tym paskiem z logo Wingsów, co pewnie za chwilę zaobserwujecie. W każdym bądź razie, jak robiłem tego customa, to powiem Wam, że to był nieplanowany efekt, ale jestem zadowolony w sumie, że trochę rozciąłem tą skórę, bo dzięki temu ona dostała taki, wiecie, taki poszarpany, trochę poniszczony wygląd, co, jak mówiłem wcześniej, było nieplanowane, a końcowo obróciło się naprawdę fajnie wyglądający but. Więc, jak widzieliście, ja przed chwilą porozcinałem te wszystkie elementy, no a oczywiście jak w każdym customie przychodzi czas na taping, więc zróbmy to teraz. No dobra, i tak prezentują się teraz obklejone buty. Co do obklejenia, no to muszę Wam powiedzieć, że jestem z niego naprawdę zadowolony, ponieważ wyszło mi dużo, dużo lepiej niż w poprzednim customie. Jak już ściągałem te wszystkie taśmy, no to naprawdę mało, naprawdę mało było odprysków czy jakichś niedociągnięć, jeśli chodzi o moje ruchy. Nie było żadnych miejsc, gdzie przypadkowo pomalowałem niechciany kawałek skóry, więc jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. No i teraz przyszedł czas na zrobienie mieszanki farby. Słuchajcie, ja, jak widzieliście pewnie na tych projektach, nie chciałem robić tych butów takich turbo żółtych, więc stwierdziłem, że zrobię takie trochę pomarańczowo-złoto-żółte właśnie. No i pierwszą warstwą, którą nanosiłem na te buty, była właśnie taka pomarańczowa warstwa. Co do proporcji farby, no niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć, <laughs> jaka to była proporcja, bo robiłem to totalnie na oko, byleby ta kolorystyka się zgadzała, więc pierwsze nawet chyba dwie warstwy zrobiłem w tym kolorze, no a później zacząłem już to przykrywać żółtą farbą, a tak wyglądał ten proces.
Dobra, jak widzicie, skończyłem właśnie wszystkie warstwy farb i tu się zrobiło coś takiego poniszczonego, czego w sumie nie zakładałem, ale bardzo mi się podoba. No i też nie wiem, czy to zobaczycie na filmie, ale ten żółty jest taki trochę pomarańczowy i to jest tak nierównomiernie rozłożone przeze mnie, że mi się to <laughs> właśnie podoba. Jest fajnie trochę takie poniszczone. Mega końcowo to wyszło, ale dobra. Czas się zabrać za ściąganie tych taśm. Tutaj Wam daję takie szybkie preview, jak wyglądały buty po ściągnięciu taśm, ale jeszcze bez poprawek. No i po tym, jak już mówiłem, przyszedł czas na poprawki, ponieważ no jednak te odpryski gdzieś tam były, na podeszwie też jakieś grudki pozostawały, więc to wszystko popoprawiałem i finalny but prezentuje się w ten sposób.
Zobaczcie na to, jak to mocno wygląda, jakie to jest w ogóle clean, czyściutki jest ten custom, wezmę może drugiego do ręki, naprawdę bardzo i to bardzo mi się podobają. Uważam, że ten custom mi wyszedł dużo lepiej od tego poprzedniego, dużo bardziej mi się te buty podobają. Wiadomo, są jeszcze gdzieś pewne niedociągnięcia, ja to będę na dniach sobie poprawiał, zależało mi na czasie bardzo, żeby Wam to pokazać. No i co? Na pewno chcecie zobaczyć z bliższa, jak wygląda ta moja jakość naniesienia farby oraz jakieś fajne przebitki, także nie będę Was już długo trzymał, zaczynamy. No dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i przede wszystkim, że ten custom się spodobał. Dajcie znać, czy macie jakieś porady, jeśli tak, to piszcie w komentarzach oraz przede wszystkim, czy chcielibyście więcej customów na moim kanale. Jeśli tak, no to wiecie co robić, subskrybujcie kanał, to jest bardzo ważne. No ja już się z Wami żegnam. Naprawdę mega mi się podoba ten custom, jest mega fajny. Cały czas będę mówił mega, bo jest mega, mega, mega. <laughs> Szykujcie się, bo za niedługo będzie na pewno foteczka w nich. No co? Ja się z Wami żegnam, no i widzimy się już w następnym filmie. Siemano!
Ej, to jeszcze nie koniec, bo muszę wam powiedzieć, że mam Instagrama, na którym pojawia się bardzo dużo bonusowych treści, dlatego warto obserwować. A poza tym prowadzę także Instagrama sprzedażowego, na którym sprzedaję buty do koszykówki w okazyjnych cenach. Eluwa!